Dworzec Łódź Fabryczna. Jedno z najważniejszych miejsc w mieście. Dziś nowoczesny, ale ponad sto pięćdziesiąt lat temu wyglądał zupełnie inaczej. I właśnie tu obok torów i hal dworcowych powstał jeden z najstarszych parków w Łodzi. Park Moniuszki, dawniej park kolejowy. Dlaczego go założono? Kto o niego dbał i jakie historie skrywa? Zapraszam na odcinek. Pod koniec lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku z inicjatywy fabrykantów z Karolem Scheiblerem na czele zbudowano dworzec Łódź Fabryczna. Dworzec stał wtedy na obrzeżach miasta. Wysiadając z pociągu, pasażerowie trafiali na piaszczyste drogi i zabudowę przemysłową. Brakowało miejsca na odpoczynek, zielonego placu czy parku. Pierwszy łódzki park przy dzisiejszej ulicy Piłsudskiego był zbyt daleko.
Decyzją władz miejskich w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku na terenie należącym do magistratu powstał drugi park miejski. Miał dwóch współautorów. Pierwszy to Hilary Majewski, znany łódzki architekt, a drugi, mniej oczywisty współautor to Erwin Gernot, ogrodnik miejski. I tak mieliśmy w Łodzi drugi park miejski, zwany parkiem kolejowym. Początkowo park był traktowany przez łodzian, mieszkańców po macoszemu. Brak zieleni odpowiedniej, infrastruktury parkowej, po prostu teren, przez który można sobie przejść, skracając drogę. Czy można się im dziwić? Wcale nie. Pod koniec dziewiętnastego wieku cały teren parku ogrodzono. Dosadzono nową roślinność, zlikwidowano starą, czyli zadbano o teren. Czy to zachęciło łodzian? Trochę, ale nadal nie bardzo. Dopiero Julian Grądzki w tysiąc dziewięćset szesnastym roku spowodował, że pojawiła się infrastruktura parkowa, ławki, schron przeciwdeszczowy i coś powoli tu zaczęło się dziać. Dopiero w latach trzydziestych dwudziestego wieku Stefan Rogowicz wprowadził prawdziwą rewolucję. Zlikwidował ogrodzenie całego parku dookoła, przerzedził roślinność, aby pozostała część, która była w lepszym stanie, miała dostęp do słońca, wody i żeby odżyła. Otworzył park dla wszystkich i zaprojektował współczesne alejki, które mamy do dzisiaj i według jego wizji zrealizowano rewitalizację tego parku. Taki to był jegomość.
Tuż obok parku znajduje się cerkiew świętego Aleksandra Newskiego, poświęcona Aleksandrowi drugiemu, który cudem ocalał z zamachu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Świątynia miała być symbolem wdzięczności fabrykantów. Liczyli, że zyskają poparcie cara i przychylność władz. Niestety dwa lata później Aleksander drugi zginął w kolejnym zamachu. Sam budynek cerkwi został wykonany przez tego samego autora, co park Hilarego Majewskiego. Cerkiew wykonana w stylu bizantyjskim.
Ten niepozorny budynek pochodzi z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Najpierw stróżówka, potem toaleta, a w okresie międzywojennym działał tu punkt kropli mleka. Bezpłatnie wydawano mleko dla niemowląt i matek.
Park kolejowy, dzisiaj Moniuszki, jest ograniczony kilkoma ulicami. Jedna z nich obok mnie i za mną to ulica Narutowicza, dawniej zwana ulicą Dzielną. Albo Polskiej Organizacji Wojskowej, zwana dawniej Skwerową. Za mną z kolei aleja imienia Rodziny Poznańskich, dawniej ulica Nowoskładowa. W końcu ulica Kilińskiego, dawniej nazywana ulicą Widzewską.
Nieprzypadkowo dziś park nosi imię Stanisława Moniuszki. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku odsłonięto tu jego pomnik, wyrzeźbiony przez Jana Szczepkowskiego. To jeden z nielicznych pomników tego kompozytora w Polsce, poza Warszawą i Wilnem. Dla łodzian stał się symbolem kultury i muzyki w samym centrum miasta. Dziś Park Moniuszki wygląda inaczej niż w dziewiętnastym wieku. Jest miejscem odpoczynku, ale też tranzytem w centrum miasta. Czasem odbywają się tu koncerty, wydarzenia i spotkania. Zielona przestrzeń, która od stu pięćdziesięciu lat towarzyszy dworcowi i mieszkańcom. W dwudziestym pierwszym wieku park przeszedł kolejną modernizację. Odnowiono alejki, wymieniono ławki i oświetlenie. Zadbano o nowe nasadzenia. Dzięki temu miejsce odzyskało blask i stało się przyjazne także dla współczesnych użytkowników. Park Moniuszki przeszedł długą drogę. Od chaotycznego ogrodu, z lasu rządowego, przez ogrodzony teren z płotem, aż po otwarty miejski ogród z nowoczesną infrastrukturą. To miejsce, które rosło razem z Łodzią i do dziś pełni ważną rolę w centrum miasta.
A wy jakie macie wspomnienia z tego parku? Dajcie znać w komentarzach, chętnie przeczytam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję dla YouTube'owego algorytmu, a przed nami jeszcze nie jedna historia o Łodzi. Zapraszam do dalszych odcinków.